W tym roku szkolnym zdobywanie wiedzy wyglądało zupełnie inaczej niż zwykle. Drugie półrocze to kilkumiesięczne nauczanie zdalne, bez nauczycieli i kolegów w szkolnej ławie. Dziś czas podsumowania, wręczenia świadectw i pożegnania ósmoklasistów. Podczas ostatnich chwil w murach szkoły nie zabrakło podziękowań, nagród i wspomnień.
Trudny rok, ciężki rok, trudne drugie półrocze, zdalne nauczanie, które wymagało od nas zrozumienia, uczenia się nowych rzeczy, dużo wysiłku ze strony rodziców, ze strony uczniów, ze strony nauczycieli. Wszyscy uczyliśmy się zdalnego nauczania, ale daliśmy radę, poradziliśmy sobie, przywykliśmy z czasem do tego. Brakowało nam dzieci w szkole, bo szkoła bez uczniów to już nie jest szkoła.
Rok taki, który przejdzie na pewno do historii, bo jeszcze nie zdarzyło się w ciągu ostatnich co najmniej 30 lat, aby dzieci kończyły właśnie w taki sposób szkołę.
Uczniowie kończą w trudnych warunkach tą ósmą klasę, ale być może widzieli przez ten okres, że świat nie jest różowy, że różne sytuacje zdarzają się w trakcie i różne sytuacje będą się zdarzać w trakcie ich życia i być może to jakaś nauka na przyszłość.
Chcieliśmy pożegnać naszych absolwentów, chcieliśmy pożegnać uczniów ósmych klas, bo z nimi się niestety już we wrześniu nie spotkamy. Nasze drogi się rozchodzą, dzieci zaczynają naukę w szkołach średnich, więc stąd dzisiejsze uroczyste pożegnanie, podziękowanie im za ośmioletnią pracę, podziękowanie dla rodziców za trud włożony w wspieranie dzieciaków.
Na pewno pójdę do liceum, tylko jeszcze się zastanawiam nad wyborem kierunku. Czy iść na biologiczno-chemiczny, czy matematyczno-fizyczny. Ale najprawdopodobniej pójdę na matematyczno-fizyczny.
Chciałbym pójść do liceum imienia księcia Bolka w Jaworze na profil matematyczno-fizyczny.
Od nowego roku szkolnego oczywiście będzie technikum tutaj na Wrocławskiej.
Od września planuję naukę w Jaworskim Liceum.
Jakie wspomnienia zabieracie ze sobą z tej szkoły?
Bardzo fajne. Super było, świetni nauczyciele i atmosfera przyjazna.
A co od września?
Liceum.
Ostatnie miesiące to jest mnóstwo wytężonej pracy po stronie rodziców, bo wirus COVID-19 zdezorganizował życie nie tylko szkoły, ale i w rodzinach, więc to było naprawdę wielkie wyzwanie. Ale dzisiaj mogliśmy podsumować naukę, egzaminy ósmoklasisty. To wszystko zawiera się w tych podziękowaniach, a oczywiście życzymy, aby dalsze etapy nauki, edukacji przebiegały w dobrej atmosferze, z super rezultatami. Pamiętajcie, że wasze sukcesy są naszymi sukcesami. Wszystkim składam ogromne podziękowania za całą pracę, którą włożyły te osoby, aby cieszyć się z tak wspaniałych efektów.